Lata 70. w Polsce, czas, kiedy w każdym domu były rzeczy, które dziś powoli odchodzą w zapomnienie. Przedmioty codziennego użytku, które znało całe pokolenie, a teraz zastępuje je coś nowego. Młodzi ludzie często nie wiedzą nawet, jak to wyglądało. Dziś przypominamy 10 takich rzeczy z lat 70. Subskrybujcie kanał i napiszcie w komentarzach, ile z nich pamiętacie? Prodiż, kultowa lodówka PRL-u, która stała w niemal każdej polskiej kuchni lat 70. Niewielka, okrągła w rogach, najczęściej w kolorze białym lub kremowym. Miała charakterystyczne metalowe uchwyty i ciężkie drzwi, które zamykały się z głośnym klapnięciem. W środku kilka metalowych półek i pojemniki na warzywa na dole. Ale najważniejsze, nie miała zamrażalnika, co dziś wydaje się niemożliwe. Czasem był mały schowek na lód, ale większość modeli była po prostu chłodziarką. Prodiż brzęczał charakterystycznie, od czasu do czasu trzeba było go rozmrażać, bo na tylnej ściance narastała warstwa lodu. Rodziny planowały zakupy inaczej. Kupowało się mniej, częściej, bo nie było gdzie zamrażać. Mięso trzymało się dzień, dwa, potem trzeba było zużyć. Lato było wyzwaniem. Prodiż ledwo dawał radę w upalne dni. Nazwa Prodiż pochodzi od marki Polar, która produkowała te lodówki w Polsce. Z czasem stała się nazwą pospolitą. Każdą lodówkę nazywano Prodiżem, niezależnie od producenta. W latach 70. posiadanie Prodiża było standardem, marzeniem były większe modele z małą zamrażarką. Lodówka służyła latami, często przechodziła z pokolenia na pokolenie. Była solidna, wykonana z grubej blachy, niemal niezniszczalna. Dziś lodówki są wielokrotnie większe, z zamrażalnikami, automatycznym rozmrażaniem, regulowaną temperaturą w różnych strefach. Nowoczesne AGD wypiera stare prodiże, które powoli znikają z polskich domów. Niektórzy sentymentalnie trzymają jeszcze stare egzemplarze w piwnicach lub na działkach. Dla starszego pokolenia brzęk prodiża to dźwięk dzieciństwa, symbol tamtych prostszych, choć trudniejszych czasów. Młodzi już nie znają tego uczucia, gdy lodówka to była tylko chłodziarka, a zamrażanie było luksusem nielicznych. Poranne mleko pod drzwiami, rytuał, którego dzisiejsze dzieci już nie znają.
Mleczarz przychodził wcześnie rano, często jeszcze przed świtem, zostawiając świeże mleko w szklanych butelkach. Charakterystyczny dźwięk butelek kładzonych na wycieraczce budził niektórych domowników. Butelki były grube, szklane, z aluminiowym kapslą, który trzeba było podważyć specjalnym otwieraczem. Mleko było prawdziwe, niepasteryzowane, z warstwą śmietany na wierzchu. Ta śmietana była najsmaczniejsza, gęsta, tłusta, idealna na kawę lub ciasto. Mleko miało inny smak niż dzisiejsze z kartonu, pełniejszy, bardziej naturalny. Latem trzeba było szybko schować butelkę do prodiża, bo mleko szybko się psuło. Zimą zamarzało na klatce, kapsel wyskakiwał z butelki, a mleko sterczało jak biała sopla. System zwrotnych butelek był prosty, puste oddawało się mleczarzowi, który zostawiał pełne. Butelki krążyły w obiegu, były myte i napełniane ponownie. To była ekologia, zanim ekologia stała się modna. Mleczarze znali swoich klientów, wiedzieli, ile butelek zostawić, czasem zostawiali też ser biały czy maślankę. W blokach butelki zostawiano pod drzwiami na korytarzu, w domach jednorodzinnych przy furtce. Dziś mleko kupuje się w sklepach, w kartonach lub plastikowych butelkach jednorazowych. Mleczarze powoli znikają z polskich miast, choć w niektórych mniejszych miejscowościach jeszcze funkcjonują. Szklane butelki zastąpiły kartony UHT, które nie wymagają chłodzenia. Smak też się zmienił. Pasteryzacja, homogenizacja sprawiają, że mleko jest inne. Starsze pokolenie pamięta ten poranny rytuał, dźwięk szkła i smak prawdziwego mleka ze śmietaną. To było coś więcej niż zakupy, to był element codzienności, który powoli zanika. Budka telefoniczna, miejsce, gdzie załatwiało się sprawy, umawiano spotkania, dzwoniło do rodziny. W latach 70. telefon w domu był rzadkością, więc budki telefoniczne były nieodzowne. Stały na każdym osiedlu, przy dworcach, na ulicach centrum. Charakterystyczna szklana kabina, metalowa konstrukcja, telefon z tarczą i szczeliną na żetony. Żetony kupowało się w kioskach ruchu lub na poczcie, metalowe krążki z dziurką po środku. Wrzucało się żeton, słuchało sygnału, kręciło tarczę z numerem. Każda cyfra to obrót tarczy i charakterystyczne tykanie podczas powrotu. W budce często było duszno, śmierdziało papierosami, ściany porysowane napisami z numerami telefonów, zimą było lodowato, latem piekło. Ale to był jedyny sposób, żeby zadzwonić z miasta.
Kolejki do budek telefonicznych były normą, zwłaszcza w godzinach szczytu. Ludzie czekali cierpliwie, a gdy ktoś rozmawiał zbyt długo, stukano w szybę. Rozmowy były krótkie, konkretne. Żeton kosztował, więc nie gadało się bez sensu. Przyjadę o 5:00 pod ratusz. To wystarczało. Nie było możliwości sprawdzenia, odpisania SMS-em, zmiany planów w ostatniej chwili. Umówione to umówione. Budki były też miejscem dramatów. Tam dowiadywało się o złych wiadomościach, tam przekazywało pilne informacje. Dziś telefony komórkowe sprawiły, że budki telefoniczne stały się niepotrzebne. Większość została zdemontowana, nieliczne stoją jako relikt przeszłości. Młodzi ludzie mijają je obojętnie, nie wiedząc, jak ważne były kiedyś. Żetony telefoniczne to już przedmiot kolekcjonerski, a umiejętność kręcenia tarczą odchodzi w zapomnienie wraz z pokoleniem, które jej używało. Farelka, niewielka, metalowa nagrzewnica na naftę, która ratowała przed zimnem w chłodne dni. Okrągła, z charakterystycznym kominkiem na górze i małym okienkiem, przez które widać było płomień. Działała na naftę lampową, którą wlewało się do zbiornika przez specjalny otwór. Wystarczyło zapalić knot zapałką i farelka zaczynała grzać. Rozprzestrzeniała ciepło, ale też charakterystyczny zapach nafty, który wypełniał pomieszczenie. Dla jednych był to zapach ciepła i bezpieczeństwa, dla innych nieprzyjemny smród. Farelki stały w kuchniach, korytarzach, czasem nawet w pokojach. Szczególnie popularne były w domach, gdzie centralne ogrzewanie nie docierało lub działało słabo. W kioskach ruchu, w małych sklepikach na osiedlach, wszędzie tam farelka buzowała pod ladą, ogrzewając zmarznięte ręce sprzedawczyń. Obsługa farelki wymagała uwagi. Trzeba było pamiętać o dolewaniu nafty, czyszczeniu knota, wietrzeniu pomieszczenia. Zaniedbana farelka mogła kopcić, zostawiając czarne ślady na suficie. Były też przypadki zatruć czadem, dlatego zawsze ostrzegano przed używaniem ich w zamkniętych, niewitrowanych pomieszczeniach. Mimo ryzyka farelki były niezastąpione. Kosztowały niewiele, nafta była dostępna, działały bezawaryjnie. Dziś farelki są rarytasem. Centralne ogrzewanie, elektryczne grzejniki, klimatyzatory z funkcją ogrzewania wypierają stare metody. Naftę lampową trudno kupić, młodzi nie wiedzą nawet, jak zapalić farelkę. Starsze pokolenie pamięta jednak ten zapach i widok małego płomienia tańczącego za szklanym okienkiem. Symbol czasów, gdy ciepło w domu nie było oczywistością, a każdy stopień miał znaczenie.
Papier toaletowy w PRL-u był towarem deficytowym, a gdy już się pojawiał, to najczęściej w postaci szarego, szorstkiego papieru zwanego trybunką. Nazwa wzięła się od gazety Trybuna Ludu, bo papier był równie szorstki i szary jak gazetowy. Zwoje były twarde, szorstkie jak papier ścierny, bez żadnej miękkości. Wisiały na gwoździu wbitym w ścianę łazienki, bo specjalne uchwyty to był luksus. Używanie takiego papieru wymagało wprawy. Trzeba było go rozgnieść w dłoniach, żeby choć trochę zmiękł. Niektórzy moczyli go w wodzie, żeby był bardziej znośny. W szkołach, w zakładach pracy, w publicznych toaletach wszędzie królowała trybunka. Był to papier uniwersalny, bez perforacji, trzeba było odrywać kawałki na oko. Czasem zamiast papieru była po prostu sterta pociętych gazet. W kolejkach ludzie stali nie tylko po mięso czy cukier, ale też po papier toaletowy. Gdy w sklepie pojawiał się miękki, biały papier toaletowy, zwykle importowany, rozchodził się w godzinę. Większość rodzin używała jednak tego, co było dostępne, szarej trybunki. Zaradne gospodynie kupowały ją w większych ilościach na zapas, bo nigdy nie wiadomo było, kiedy następny raz będzie. Dziś papier toaletowy jest miękki, wielowarstwowy, z aloesem, z nadrukami, kolorowy. Młodzi ludzie nie wyobrażają sobie, jak można było używać czegoś tak szorstkiego. Ale w latach 70. nie było wyboru. Trybunka to był standard. Starsze pokolenie pamięta ten dyskomfort i docenia dzisiejszy komfort. To jeden z tych elementów codzienności, który pokazuje, jak bardzo zmieniło się życie od tamtych czasów. Kryształy na kredensie, symbol dobrobytu i elegancji w każdym polskim domu lat 70. Wazon kryształowy, komplet kieliszków, miseczki, popielniczki, wszystko pięknie ułożone za szklanymi drzwiczkami kredensu. Kryształy lśniły w świetle, były dumą gospodyni. Pochodziły z huty szkła w Krakowie, z Czech. Czasem ktoś miał szczęście i przywiózł coś z zachodu. Były różne wzory, szlify gwiazdkowe, kwiatowe, geometryczne. Im więcej szlifów, tym bardziej się błyszczało. Kryształy wyciągało się tylko na specjalne okazje, święta, przyjęcia, wizyty ważnych gości. Reszta czasu stały za szkłem, niedostępne, nietknięte. Dzieci wiedziały, do kryształów się nie dotyka. Gospodyni polerował je regularnie, żeby lśniły idealnie. Każdy kurz był widoczny, więc trzeba było dbać.
Posiadanie kryształów było oznaką statusu. Im więcej, tym lepiej. Rodziny zbierały komplety przez lata. Ślub, urodziny, jubileusze to były okazje do dokupowania kolejnych elementów. W PRL-u kryształy były drogie, więc każdy egzemplarz był skarbcem. Dziś kryształy wracają do łask jako vintage, ale w latach 70. były po prostu koniecznością wystroju. Każdy szanujący się dom miał kredens z kryształami. Współczesne mieszkania są urządzane minimalistycznie, szkło zastąpiło kryształ, komplety rozpadły się. Młodzi preferują prostotę, funkcjonalność, nie chcą rzeczy tylko do pokazania. Kryształy lądują na strychach, w piwnicach, na aukcjach internetowych. Ale dla starszego pokolenia ten widok lśniących kryształów za szklanym kredensem to symbol tamtych czasów, gdy dom urządzało się na lata i każdy przedmiot miał swoje miejsce i znaczenie. Meblościanka, masywny mebel, który zajmował całą ścianę w salonie. To nie była pojedyncza szafa, to był zespół mebli połączonych w jedną całość. Górne szafki ze szklanymi drzwiczkami na kryształy i porcelanę, środkowa część z miejscem na telewizor, dolne szafki na książki, bieliznę, dokumenty. Czasem wbudowany barek z podświetleniem, lustrzane tylne ściany, które powiększały wnętrze. Meblościanka była ciemna, orzech, mahoń, dąb, masywna, ciężka, stabilna. Montaż wymagał pomocy kilku osób i całego dnia pracy. Meblościanka kosztowała fortunę, rodziny oszczędzały latami, żeby ją kupić, kolejki do sklepów meblarskich, zapisy, czekanie miesięcy na dostawę. Posiadanie meblościanki było znakiem, że rodzina dobrze sobie radzi, że ma gdzie składować rzeczy, że salon wygląda reprezentacyjnie. W meblościance mieściło się całe życie rodziny. Dokumenty, albumy ze zdjęciami, porcelana ślubna, książki, płyty winylowe, kolekcje. Była centrum salonu, wokół niej ustawiało się resztę mebli. Telewizor wbudowany w środkową część to było rozwiązanie praktyczne i estetyczne. Pod spodem radio, magnetofon, czasem gramofon. Wszystko miało swoje miejsce. Dziś meblościanki znikają z polskich domów. Są za duże, za ciężkie, za ciemne dla współczesnych gustów. Młodzi preferują lekkie półki IKEA, białe komody, minimalizm. Stare meblościanki lądują na śmietnikach, chociaż kolekcjonerzy vintage szukają dobrze zachowanych egzemplarzy. Dla starszego pokolenia wyrzucenie meblościanki to jak pożegnanie z częścią życia. To był mebel na całe życie, świadek wszystkich rodzinnych wydarzeń, symbol stabilności, która dziś powoli odchodzi.
Boazeria, drewniane lub imitujące drewno panele, które pokrywały ściany w polskich mieszkaniach lat 70. Najczęściej do połowy wysokości ściany, czasem od podłogi po sufit. Miała charakterystyczne rowki, wzór drewna, najczęściej w kolorze brązowym, ciemnym orzechowym lub sosny. Boazeria była wszędzie, w przedpokojach, korytarzach, salonach, nawet w kuchniach. Miała ukryć niedoskonałości ścian, ocieplić wnętrze, dodać elegancji. Montaż boazerii był popularną robotą domową. Ojcowie sami przybijali listwy, wyrównywali, lakierowali. W blokach prawie każde mieszkanie miało boazerię. Były specjalne wyprzedaże paneli w składach budowlanych, rodziny planowały zakup i remont. Boazeria ciemniała pomieszczenia, ale to nikogo nie przeszkadzało. Był to standard, wyznacznik dobrego gustu. Pod boazerią często chowano kable, przewody, czasem poziome ułożone były nierówne ściany. Była praktyczna, trwała, łatwa w czyszczeniu, wystarczyło przetrzeć wilgotną szmatką. Tłuściła się jednak w kuchniach, ciemniała od dymu papierosowego, ale służyła latami, dekadami. W latach 90., gdy otworzono się na zachodnie trendy, boazeria zaczęła być postrzegana jako przeżytek. Jasne ściany, biel, przestronność – to stało się modne. Ludzie zdzierali boazerię podczas remontów, malowali ściany na jasno. Dziś boazeria wraca w nowoczesnym wydaniu, jasna, skandynawska, ale to już nie to samo. Tamta ciemna, brązowa boazeria z PRL to symbol epoki, która odchodzi. Młodzi nie pamiętają, jak wyglądały mieszkania pełne drewnianych paneli. Starsze pokolenie czasem jeszcze ma kawałek boazerii w przedpokoju, ostatni ślad tamtych czasów. Płyty winylowe, jedyny sposób słuchania muzyki w domu w latach 70. Duże, czarne krążki w kartonowych okładkach, które kręciły się na gramofonie z charakterystycznym szumem. Każdy miłośnik muzyki zbierał kolekcję płyt. Czerwone gitary, Niemen, Skaldowie, zagraniczni artyści, jeśli udało się zdobyć. Płyty kupowało się w specjalistycznych sklepach, czasem sprowadzało z Peweksu, wymieniało z kolegami. Każda płyta była skarbem, przechowywano je pionowo w specjalnych stojakach lub w meblościance. Okładki były dziełami sztuki, kolorowe grafiki, zdjęcia artystów, teksty piosenek w środku. Przed każdym odsłuchem płytę oczyszczało się specjalną szczoteczką, odkurzało, żeby igła gramofonowa nie przeskakiwała. Trzeba było uważać na zarysowania. Jedna rysa i płyta była zniszczona, zaczynała przeskakiwać. Gramofon stał w salonie, często wbudowany w meblościankę lub jako osobne urządzenie na nóżkach.
Obrotowy talerz, ramię z igłą, głośniki, wszystko wymagało delikatności. Słuchanie muzyki było rytuałem. Wyciągało się płytę, kładło na talerz, opuszczało igłę, siadało i słuchało całej strony. Nie można było przewijać, przeskakiwać utworów. Strona A, potem przewracało płytę na stronę B, to było słuchanie z uwagą, z szacunkiem dla muzyki. Dziś płyty winylowe przeżywają renesans wśród kolekcjonerów i audiofiliów, ale jako wybór, nie konieczność. Streaming, Spotify, YouTube, muzyka jest wszędzie, natychmiast, bezpłatnie. Ale tamto analogowe ciepło dźwięku, szum, charakterystyczny trzask, to już zanika. Młodzi kupują czasem płyty jako gadżet, ale nie jako sposób słuchania. Dla starszego pokolenia płyty winylowe to wspomnienie czasów, gdy muzyka była rzadsza, cenniejsza, bardziej osobista. Wanna w kuchni. Dziwne dla młodego pokolenia, normalne w latach 70. W małych mieszkaniach blokowych łazienka była mikroskopijna, mieściła się tam tylko sedes i umywalka. Wannę umieszczało się w kuchni, przykrywało drewnianą pokrywą i służyła jako dodatkowy blat roboczy. Wieczorem zdejmowało się pokrywę, napełniało wodę, rodzina po kolei się kąpała. Najpierw dzieci, potem rodzice. Woda była droga, więc oszczędzało się. Wszyscy w tej samej wodzie, dolewając gorącą. Brakowało intymności, ale takie były realia. W jeszcze skromniejszych mieszkaniach nie było wanny w ogóle. Kąpano się w metalowej miednicy na środku kuchni. Woda gotowała się na kuchence, wlewało do miednicy, myło się kawałek po kawałku. Zimą było szczególnie ciężko. Chłód, przeciągi, dyskomfort. Łazienki były spartańskie, kafle od podłogi po sufit, żeliwna wanna na nóżkach, jeśli starczyło miejsca, górnopług nad sedesem, brak bidetu. Wiele rodzin musiało dzielić łazienkę z sąsiadami na klatce, jedna toaleta na kilka mieszkań. Kolejki rano były normą. Prysznic to był luksus, jakich mało. Większość mieszkań nie miała nawet kabiny prysznicowej. Dziś łazienki są przestronne, z prysznicem, wanną, pralką, podgrzewaną podłogą. Każdy ma swoją intymność. Młodzi nie wyobrażają sobie kąpieli w kuchni albo w miednicy, ale w latach 70. to był standard dla milionów Polaków. Wanna w kuchni to symbol tamtych czasów, kiedy warunki mieszkaniowe były trudne, a komfort był niedostępny. Starsze pokolenie pamięta te wieczory, zaparzaną wodę, metalowe miednice i docenia każdy gorący prysznic we własnej łazience.